Zawodnik, który zakończył karierę zdecydowanie zbyt wcześnie. W styczniu 2017 roku Hull City rozgrywało mecz Premier League przeciwko Chelsea na Stamford Bridge. Już w 14 minucie spotkania młody pomocnik Ryan Mason wyskoczył do główki we własnym polu karnym, sięgając piłki tuż przed obrońcą Chelsea Garym Cahillem. Jednak ich głowy zderzyły się z ogromną siłą. Ryan później powiedział, że czuł się tak, jakby w jego czaszce wybuchła bomba. Ale to, co się stało potem, zmieniło jego życie. Na boisko natychmiast wbiegli lekarze, a zawodnik został szybko przetransportowany do szpitala. Zaledwie godzinę po zderzeniu chirurdzy rozpoczęli operację czaszki. Obrażenia okazały się gorsze, niż ktokolwiek się spodziewał. W głowie musiał mieć 14 metalowych płytek i 28 śrub trzymających je na miejscu. Jego rehabilitacja była niezwykle trudna. Ledwo chodził, a przez tygodnie spał niemal 22 godziny na dobę. Ale Ryan nie chciał się poddawać. Ponownie rozpoczął treningi i liczył na pełne wyleczenie. Jednak po konsultacjach z najlepszymi specjalistami usłyszał, że ryzyko jest po prostu za duże. Więc ostatecznie w wieku zaledwie 26 lat Mason oficjalnie zakończył karierę.